Cóż za rowerowy dzień dzisiaj. Cóż my tu mamy? O, znowu ProX. Klucz do suportu Hollowtech 2 z rączką. No, jest klucz, jest rączka. Nie kłamią. Te same dobre jakościowo trytki. Śmichy chichy, ale wiecie. Porządnie zabezpieczone. Uuu, dobra, mamy. Klucz. No, kawał solidnej blachy. Ząbki są tu, gdzie trzeba, tak jak należy wykonane. Rączka gumowana, solidna. Ten klucz, oprócz tego, że do suportu, to ja go kupiłem w innym celu, ja go kupiłem sobie do ściągania tarcz hamulcowych, ponieważ tarcze Shimano, wiecie, nakrętka, te sprawy i trzeba to zdjąć. A ja mam taką jedną do zdjęcia, a ona musi wylecieć z roweru, więc klucz się przyda raz na jakiś czas. Został więc kupiony, ale się powtarzam z tym więc. Został więc kupiony. Podobnie jak w przypadku poprzedniego. Kawał solidnej blachy, pokrycie galwaniczne, porządna gumowa rączka. Trochę to waży, ale no jest jakieś przełożenie tutaj w ręku, więc jest szansa, że trochę to posłuży. Wygląda porządnie. A do czego jest ten trójkąt tutaj? Nie mam zielonego pojęcia, ale jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Może to komuś pomoże, a być może jest do niczego.